Droga duszo, twój anioł przyszedł dziś do mnie z pilnym przesłaniem, tak intensywnym i bolesnym, że sam jego ton sprawił, iż serce mi zadrżało. Wokół ciebie krąży energia czyjejś tęsknoty, rozpaczy, niemalże krzyku duszy, która nie potrafi dłużej milczeć. Jest ktoś, kto ukrywa swoje łzy przed światem, ale nie przed niebem. Ta osoba płacze przez ciebie. Tak, płacze. W samotności, w ciszy nocy, z uczuciem, które stało się ciężarem nie do uniesienia. Zastanawiałaś się może, dlaczego nagle myślisz o kimś, kto zniknął z twojego życia? Albo dlaczego pewne piosenki, zapachy, słowa wracają jak echo przeszłości? To nie jest przypadek. To dusza tej osoby przywołuje cię telepatycznie, z głębokim pragnieniem usłyszenia od ciebie choćby jednego słowa. I to wołanie jest tak silne, że dotarło aż do twojego anioła stróża. A teraz do mnie. Ta osoba przeżywa coś, czego sama nie rozumie. Jest rozdarta między dumą a potrzebą. Chce się odezwać, napisać, zadzwonić, ale coś ją powstrzymuje. To może być strach przed odrzuceniem, ból po wcześniejszych ranach albo po prostu wewnętrzna walka z samą sobą. Ale jej serce nie milczy. Wręcz przeciwnie. Ono krzyczy. I to właśnie ten krzyk usłyszał twój anioł. Zanim przejdziemy dalej z przesłaniem, napisz w komentarzu tę mantrę. Jestem gotowa usłyszeć to, co zostało przemilczane. To pozwoli otworzyć kanał duchowy między tobą a tą osobą. Teraz kontynuujmy wiadomość. Anioł pokazuje mi obraz tej osoby siedzącej w ciemności. Nie dosłownie, ale w przestrzeni emocjonalnej. Samotność stała się jej codziennością, a każde wspomnienie o tobie jest jak ukłucie. Uśmiecha się na zewnątrz, ale w środku łamie się coraz bardziej. Może widujesz jej posty w mediach społecznościowych. Może słyszysz od znajomych, że wszystko u niej dobrze, ale to tylko iluzja. Anioły mówią wprost, ona tęskni, ona cierpi i ona czeka. Dlaczego się nie odzywa? To pytanie pali cię od środka. Przecież wystarczyłoby jedno cześć, prawda? Ale anioł pokazuje, że jej dusza jest jak dziecko. Boi się podejść, choć bardzo chce. Każdy twój milczący dzień to dla niej kolejna rysa. A każda noc to płacz, który zna tylko poduszka. To nie jest zwykła nostalgia. To głęboka potrzeba zamknięcia czegoś lub ponownego otwarcia. Ale jedno jest pewne. Ta osoba nie potrafi już znieść ciszy. Może ją widzisz jako silną, opanowaną, niezależną. Ale anioły odkrywają przed nami zupełnie inny obraz. Obraz duszy zagubionej i zranionej, która czeka na znak. Od ciebie.
Czy jesteś gotowa spojrzeć w oczy tej prawdzie? Bo to, co zaraz ci powiem, może zmienić wszystko. Anioł mówi, że jeśli jeszcze raz pojawi się znak, nawet najmniejszy, może to być twoje przypadkowe kliknięcie w stary post, wysłanie niewinnej wiadomości lub nawet twoja obecność w pobliżu, to wystarczy, by ta osoba się przełamała. Ona już jest na granicy wytrzymałości emocjonalnej. Ale nie chce wyglądać na słabą. Nie chce cię prosić, ale w środku błaga. Zaskakujące jest to, że wiele razy próbowała zapomnieć. Wyrzuciła zdjęcia, zablokowała rozmowy, udawała obojętność. Ale nic nie zadziałało. Ty nie zniknęłaś. Jesteś obecna w każdej jej myśli, w każdej nadziei. I wiesz co? Twój anioł mówi, że jesteś jedyną osobą, która może uzdrowić to serce, bo ono nie potrzebuje nowych relacji. Nie potrzebuje rozrywki, potrzebuje ciebie. Ale to nie wszystko. Jest coś jeszcze głębszego, co się wydarza. Coś, czego sama nie dostrzegasz, ale co może cię całkowicie odmienić. Anioły szepczą mi coś bardzo wyraźnego. Ta dusza jest zagubiona, ale jeszcze nie jest za późno. I wiesz co? W tym szeptaniu nie ma strachu. Jest tylko nadzieja. Nadzieja, że usłyszysz to przesłanie na czas i podejmiesz decyzję, która zmieni wszystko. Bo prawda jest taka, że ta osoba, mimo ciszy, mimo dystansu, czeka. Każdego dnia zastanawia się, co by było, gdyby... gdybyś odezwała się choćby raz. Czy zdarzyło ci się ostatnio obudzić z dziwnym uczuciem w sercu? Jakbyś zapomniała o czymś ważnym? Jakby jakaś energia próbowała się przebić przez ciszę? To właśnie była ta dusza, próbująca dotknąć cię niewidzialnie, przypomnieć, że jeszcze coś wisi w powietrzu. Coś, co nigdy nie zostało do końca wypowiedziane. Zanim przejdziemy dalej z przesłaniem, zostaw teraz w komentarzu liczbę czterysta czterdzieści cztery, by wezwać ochronę anielską i otworzyć ścieżki komunikacji między duszami. Teraz kontynuujmy. Anioły pokazują mi scenę jakby z filmu. Ta osoba trzyma telefon w dłoni, otwiera konwersację z tobą i zamyka ją z powrotem. Pisze zdanie, po czym je kasuje. Patrzy na twoje zdjęcie, po czym odwraca wzrok. Ale nie dlatego, że nie chce cię widzieć, tylko dlatego, że nie wie, czy ma do tego prawo. Tak bardzo boi się twojej reakcji, twojego milczenia lub jeszcze bardziej twojej obojętności. I tu zaczyna się wewnętrzna walka, bo serce mówi jedno, a głowa i drugie. Zostaw ją, mówi rozum. Zrób coś, szepcze dusza. I każdego dnia ta walka staje się cięższa. Ale wiesz, co widzę teraz? Że jej dusza zaczyna przegrywać z emocjami. To nie jest już tylko tęsknota. To już rozpacz.
Zewnętrznie może się wydawać, że ta osoba żyje swoim życiem. Może nawet widziałaś zdjęcia z kimś innym. Może słyszałaś, że układa sobie życie. Ale anioły pokazują mi coś zupełnie innego. Pustkę. Ogromną pustkę, której nic nie potrafi zapełnić. Bo kiedy dusza pragnie prawdy, nic, co jest fałszywe lub powierzchowne, nie daje ukojenia. Są noce, w których ta osoba płacze. Prawdziwie. Do utraty tchu. Bo nie chodzi już tylko o stratę. Chodzi o poczucie winy. Bo może kiedyś zrobiła coś, co sprawiło ci ból. Może nie zrozumiała, nie doceniła. I teraz ten ból wraca do niej jak echo. Silniejsze niż kiedykolwiek. Możesz się zastanawiać, dlaczego teraz? Po tylu dniach, tygodniach, miesiącach? A aniołowie odpowiadają jasno, bo teraz jest czas decyzji, czas otwarcia lub zamknięcia. Niebo dało tej osobie wystarczająco dużo czasu na refleksję. Teraz albo zdecyduje się mówić, albo straci szansę na zawsze. I właśnie dlatego twoja rola jest tak ważna. Nie chodzi o to, byś zrobiła pierwszy krok. Chodzi o to, byś była gotowa usłyszeć, kiedy ten krok zostanie zrobiony. Anioły proszą cię o jedno. Nie zamykaj serca na tę rozmowę. Nawet jeśli boli. Nawet jeśli czujesz żal. Bo czasem przez rozmowę może przyjść uzdrowienie większe niż potrafisz sobie wyobrazić. Jeśli czujesz, że ta wiadomość porusza twoją duszę, wiedz, że nie jest przypadkowa. Twoja energia przyciągnęła to przesłanie w najważniejszym możliwym momencie. A jeśli poczułaś w sercu, że chcesz pomóc, by takie przekazy nadal mogły docierać do innych zagubionych dusz, rozważ złożenie drobnej darowizny. Twój gest serca pozwoli na kontynuowanie tej duchowej misji. Link do darowizny znajduje się poniżej tej wiadomości. Z góry dziękujemy za Twoje wsparcie. Ta historia nie jest skończona. Anioły mówią mi, że zbliża się moment przełomu. Będzie to coś, co zaskoczy was oboje. Może sen, może zbieg okoliczności, a może czyjeś słowa, które poruszą głęboko duszę tej osoby. I wtedy wszystko stanie się jasne. Ale jeszcze zanim to nastąpi, muszę zadać ci pytanie, którego nie możesz zignorować. Czy twoje serce jest gotowe na odpowiedź, którą tak długo czekałaś usłyszeć? Bo odpowiedź nadchodzi, a wraz z nią prawda. Kochana duszo, to, co anioły pokazują mi teraz, przypomina mi ciche trzęsienie ziemi. Coś, co nie widać na pierwszy rzut oka, ale co zmienia fundamenty duszy. Ta osoba, o której dziś mówimy, nie potrafi już dłużej udawać, że wszystko jest w porządku.
Każdego dnia, gdy zapada zmrok, a cisza staje się zbyt głośna, prawda, którą próbowała zakopać, wypływa na powierzchnię. Czy zdarzyło ci się ostatnio poczuć nagły przypływ emocji bez wyraźnego powodu? Albo mieć sny, w których ta osoba pojawia się niespodziewanie, jakby chciała coś powiedzieć? To nie są przypadki. To dusze, które próbują się odnaleźć i anioły, które kierują was ku sobie, zanim będzie za późno. Zanim przejdziemy dalej, jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to teraz. To pomoże nam kontynuować przekazywanie takich głębokich i pełnych światła wiadomości. A teraz kontynuujmy. Ta osoba, o której dziś mówimy, ma w sobie ogromny chaos. Jej serce walczy z myślami, a ciało z emocjami. Każdy dzień bez kontaktu z tobą jest jak dzień bez powietrza, ale mimo tego nie potrafi się przełamać. Co ją powstrzymuje? Anioły pokazują mi trzy rzeczy. Lęk, wstyd i żal. Lęk, że wszystko zostało już stracone, że twoje serce zostało zamknięte. Wstyd za to, jak kiedyś potraktowała waszą relację. Za słowa, których nie powiedziała i za te, które padły zbyt ostro. I żal, ten najgłębszy, że nie zauważyła, jak bardzo byłaś ważna, dopóki cię nie straciła. Ale coś się zmienia, coś potężnego. Anioły pokazują mi, że ta osoba zaczyna otrzymywać znaki. Nie tylko wewnętrzne, ale również zewnętrzne. Może to być piosenka, która leci w radiu dokładnie wtedy, gdy o tobie myśli. Może to być twój uśmiech na zdjęciu, które przypadkiem zobaczy. Może to być czyjeś słowo, które zaboli ją bardziej niż się spodziewała, bo przypomni o tobie. I właśnie przez te znaki zaczyna dojrzewać decyzja. W niej rodzi się pytanie, które długo było tłumione. Czy jeszcze mam szansę? Ta osoba analizuje każdą waszą rozmowę, każde milczenie, każdy moment, w którym coś mogło pójść inaczej. I mimo że czas płynie, uczucie w niej nie słabnie, wręcz przeciwnie, rośnie, jakby każde twoje wspomnienie było podlewane przez jej łzy. Anioły pokazują mi teraz, że moment przełomowy nadchodzi szybciej niż myślisz. Ta osoba jest bliska tego, by napisać do ciebie. Może już zaczęła to robić i nie wysłała wiadomości. Może obserwuje cię po cichu, sprawdzając, czy w twoim życiu jest jeszcze miejsce na rozmowę. Ale w głębi serca ona wie, że nie może już dłużej czekać. Jednak zanim zrobi ten krok, potrzebuje znaku od ciebie. I właśnie to może być kluczem. Jedno małe działanie z twojej strony, nawet symboliczne, może otworzyć drzwi, które zostały zamknięte przez czas i ból. Czy jesteś gotowa, by ten znak wysłać? Zatrzymaj się teraz na chwilę. Weź głęboki oddech i zajrzyj do wnętrza swojego serca.
Co czujesz? Czy wciąż jest w tobie przestrzeń na rozmowę, na wyjaśnienie, na zakończenie ciszy? Bo jeśli tak, anioły proszą, byś się nie bała. Nie musisz robić wszystkiego. Wystarczy mały krok, nawet myśl, nawet modlitwa, nawet pozostawienie tej wiadomości jako komentarz może stać się początkiem. Bo choć to trudne, choć bolesne, prawda jest jedna. Ta historia jeszcze się nie skończyła. Anioły mówią wyraźnie, zostałaś wybrana, by wysłuchać tej duszy. Nie po to, by się poświęcać, ale po to, by pomóc jej znaleźć światło. Bo twój głos ma moc uzdrowienia, a twoje serce moc przebaczenia. Ale to jeszcze nie koniec. Jest coś więcej. Coś, co może cię zaskoczyć. Czy ten trzeci blok był zgodny z twoimi expectativas? Jeśli sim, przejdę do czwartego. Jeśli chcesz coś zmienić, dostosuję wszystko. Kochana duszo, anioły właśnie odsłaniają przede mną coś, czego nie widziałaś, ale co od dawna czujesz. Ta osoba, która tak długo milczała, zaczęła się zmieniać. Coś w niej pękło. Przestała walczyć z uczuciem, które próbowała zdusić i zaczyna rozumieć, że to, co czuje, to nie przeszłość. To nie wspomnienie. To żywa prawda. Ty nadal żyjesz w jej sercu. Ale uwaga, to, co nadchodzi, nie będzie lekkie. Anioły pokazują mi bardzo wyraźnie, że zanim nastąpi zbliżenie, musi nastąpić oczyszczenie. Co to znaczy? To znaczy, że ta osoba będzie musiała zmierzyć się z własnym cieniem, z tym wszystkim, co ukrywała pod maską obojętności. I w tej walce duchowej ty staniesz się jej lustrem. Może jeszcze nie wiesz, jak bardzo wpływasz na jej życie. Każdy twój krok, każda twoja decyzja, każde twoje milczenie to dla niej sygnał. Bo choć was dzieli odległość, może fizyczna, może emocjonalna, twoja obecność jest dla niej jak gwiazda, której nie może przestać śledzić. Anioły mówią teraz bardzo wyraźnie. Nie wszystko zostało stracone. Są jeszcze słowa, które nie zostały wypowiedziane. Uczucia, które nie zostały przyjęte. Decyzje, które nie zostały podjęte. I one czekają, czekają, aż nadejdzie moment, w którym prawda zostanie ujawniona. A ten moment jest coraz bliżej. Widzę teraz bardzo intensywną scenę. Ta osoba może przeżyć coś w najbliższych dniach. Coś, co wstrząśnie nią do głębi. To może być konfrontacja z kimś z przeszłości, głęboki sen, wiadomość, którą przypadkiem przeczyta. Ale to wydarzenie będzie przełomowe. To właśnie wtedy spojrzy prawdzie w oczy. To właśnie wtedy zrozumie, że bez ciebie nie potrafi żyć. Ale kochana, zanim to nastąpi, ty musisz się przygotować.
Anioły nie chcą, byś weszła w tę sytuację nieświadoma emocji, które to wszystko poruszy. Bo to nie będzie zwykła rozmowa. To będzie rozmowa duszy z duszą. Bez masek, bez wymówek. Tylko prawda. I to prawda, która może uleczyć albo złamać. Zastanów się teraz przez chwilę. Czy jesteś gotowa usłyszeć, że ta osoba płakała przez ciebie? Że cierpiała przez swoją dumę? Że chciała wrócić, ale nie miała odwagi? To mogą być słowa, na które czekałaś latami. Ale mogą też być trudne, bo w ich cieniu może czaić się ból i pytanie, dlaczego dopiero teraz? Dlatego anioły proszą cię, byś już dziś przygotowała swoje serce, bo emocje, które nadejdą, mogą być silniejsze niż się spodziewasz. Ale nie bój się, nie jesteś sama. Anioły stoją przy tobie. Szepczą do twojego ucha, zasługujesz na wyjaśnienie, na przeprosiny, na prawdę. I jeśli tylko zechcesz, ta prawda przyjdzie. Bo wszystko już się poruszyło. Nadchodzi rozmowa. Nie będzie wymuszona, nie będzie zaplanowana. Będzie to prawdziwa. Ale uwaga, ta osoba może najpierw wysłać test, coś małego, krótką wiadomość, albo reakcję na coś, co opublikowałaś, albo tylko patrzenie z daleka, bo będzie się bała twojej reakcji, będzie sprawdzać, czy drzwi są jeszcze otwarte. I tu właśnie ty masz moc. Moc, by otworzyć te drzwi, albo je zamknąć. Anioły nie powiedzą ci, co masz zrobić. Ale proszą cię o jedno. Działaj z serca. Nie z ego, nie z dumy, nie z przeszłości, z serca. Bo tylko serce zna odpowiedź. I tylko ono wie, czy to uczucie jeszcze żyje. Czujesz, jak rośnie napięcie? To dlatego, że coś bardzo ważnego już się dzieje. A ty jesteś jego częścią. Kochana duszo, anioły właśnie przynoszą ostatnią część przesłania i mówią jedno. Nadchodzi moment prawdy. Wszystko, co było ukryte w ciszy, wreszcie ujrzy światło. I nie będzie to przypadek. Każdy sen, każdy znak, każda emocja, którą ostatnio czułaś, to były przygotowania. Nadszedł czas, aby zrozumieć, że nic, co się wydarzyło, nie było pomyłką. Nawet ból miał swój sens. Ta osoba, o której anioły mówią od początku, już nie potrafi dłużej udawać. Dusi się własnym milczeniem. Zrozumiała, że cisza, którą uważała za ochronę, stała się więzieniem. Anioły pokazują mi, że w ostatnich dniach coś w niej pękło. Może wydarzyło się coś trudnego, co ją zmusiło spojrzeć na życie inaczej. Może ktoś zadał jej pytanie, które otworzyło starą ranę.
A może po prostu spojrzała w lustro i zobaczyła smutek, którego nie potrafiła już ukryć. To właśnie wtedy pomyślała o tobie. Nie z gniewem, nie z żalem, z tęsknotą, z miłością, której nigdy nie potrafiła nazwać. Anioły mówią, że jej dusza jest teraz na rozdrożu. Jedna ścieżka prowadzi z powrotem do ciebie, do rozmowy, do pojednania, do wyjaśnienia wszystkiego. Druga, do milczenia i utraty. I w tej chwili, w której to czytasz, ona myśli. Waha się, czuje twoją energię, czeka na znak. Może nawet nieświadomie, ale czeka. A ty, droga duszo, musisz zrozumieć jedno. Niebo nigdy nie przestaje działać. Wszystko, co się dzieje, jest częścią planu. I jeśli ta osoba jest naprawdę dla ciebie ważna, wszechświat sprawi, że się spotkacie. Nie przez przypadek, nie przez los, ale przez przeznaczenie. Ale zanim to nastąpi, anioły chcą, byś wiedziała coś bardzo ważnego. To spotkanie, ta rozmowa, która nadchodzi, nie będzie tylko o waszej przeszłości. To będzie rozmowa o uzdrowieniu. Bo tak naprawdę to nie tylko ona potrzebuje zrozumienia. Ty również nosisz w sobie emocje, które długo były zamknięte. Może ból, może żal, może pytania bez odpowiedzi. A ta rozmowa, choć trudna, może stać się twoim wyzwoleniem. Anioły pokazują mi obraz ciebie, spokojnej, ale silnej. Już nie tej samej osoby, którą ona pamięta. Jesteś bardziej świadoma, mądrzejsza. Wiesz, czego pragniesz i czego już nie chcesz. I to właśnie ta nowa energia przyciąga ją do ciebie. Bo to, co między wami istniało, nie zniknęło. Po prostu się przetransformowało. Ale zanim ten moment nadejdzie, wsłuchaj się w to, co mówi twoje serce. Jeśli czujesz, że chcesz przebaczyć, zrób to. Nie dla niej, dla siebie. Bo przebaczenie nie oznacza zapomnienia. Oznacza wolność. Anioły proszą cię teraz, abyś otworzyła dłonie i wypowiedziała w myślach te słowa. Pozwalam odejść temu, co mnie raniło. Przyjmuję tylko to, co jest prawdziwe i czyste. Poczuj, jak energia wokół ciebie się zmienia. Jak napięcie, które nosiłaś w sercu, zaczyna się rozluźniać. Bo właśnie w tej chwili zaczyna się proces uzdrowienia. A ta osoba? Ona to poczuje. Nie musi wiedzieć, że to zrobiłaś. Ale jej dusza to odczuje. I wtedy Coś się wydarzy. Anioły pokazują obraz dwóch energii, które zbliżają się do siebie. Powoli, ostrożnie, ale nieuchronnie. Jak dwa światła, które długo błąkały się w ciemności, aż wreszcie znalazły drogę do siebie. To nie znaczy, że wszystko wróci do tego, co było. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że prawda znajdzie drogę do światła. I niezależnie od tego, czy zdecydujesz się przyjąć tę osobę z powrotem, czy pójdziesz dalej, to spotkanie będzie punktem zwrotnym. Zamknie to, co było i otworzy to, co ma nadejść. Anioły powtarzają. Nie bój się. To, co ma być twoje, i tak cię znajdzie. To przesłanie jest pełne miłości, ale też odwagi, bo prawda, którą przynosi, może poruszyć najgłębsze zakamarki twojego serca. Ale pamiętaj, nic, co jest prawdziwe, nie może zostać utracone. W tej chwili, gdy kończymy to przesłanie, anioły otulają cię światłem. Mówią, nie bój się płakać. Łzy nie są słabością. Są znakiem, że twoje serce jeszcze czuje. I w tych łzach jest coś pięknego, bo wraz z nimi odchodzi ból, a w jego miejscu rodzi się spokój. Jeśli poczułaś, że ta wiadomość dotknęła twojego serca, napisz w komentarzu: jestem gotowa przyjąć prawdę, którą niesie światło. Podziel się swoimi odczuciami w komentarzach. Jeśli ta wiadomość przyniosła ci ukojenie, zostaw polubienie i zasubskrybuj kanał, abyśmy mogli nadal tworzyć przekazy pełne nadziei i miłości. Dziękujemy, że jesteś. Niech anioły prowadzą cię każdego dnia, ku prawdzie, ku pokojowi, ku miłości. Do zobaczenia w kolejnym przesłaniu.